Julian Tuwim, Abecadło. Czyta Magdalena Klimek. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. I zgubiło kropeczkę, H złamało kładeczkę, B zbiło sobie brzuszki, A zwichnęło nóżki, O jak balon pękło, aż się P przelękło. T daszek zgubiło, L do U wskoczyło, S się wyprostowało, R prawą nogę złamało, W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M.